Dziś wieczorem w DaRaDa najbardziej mistyczny challenge ze wszystkich. Nasze bohaterki będą otwierać sejfy i czekać, co ciekawego się stanie. Wyobraź sobie, co on powiedział. Ej, spójrz, nie zamknęła szafki. Sprawdźmy, co tam jest. Wydaje mi się, że to jakieś sejfy? W środku musi być coś bardzo cennego. Zajrzyjmy. Nie, stop! Gdzie jesteśmy? Wygląda na to, że nadszedł czas na challenge. Najpierw otworzę swój sejf. On się uśmiecha. Wow! Stos kolorowych popytów. Wspaniale! Dokładnie. To dobry moment, żeby je ponaciskać i trochę się uspokoić. Dziwne, dlaczego są takie miękkie? I tak ładnie pachną. Wiem, to żelek! Jest ich tak dużo. Mogę je zjeść wszystkie naraz. Naprawdę trudno jest się zatrzymać. Żelkowe popity są takie pyszne. Chyba zostawiła jeden. Pewnie dla nas, żebyśmy spróbowały. Spadajcie, to jest moje. Auć, to boli. Najwyższy czas dowiedzieć się, co mnie czeka.
Hmm.
Spójrzmy. Myślę, że to jest coś bardzo miękkiego.
Hmm.
O nie, to żywe robaki! Nie będę ich jadła. Nie chcę. One się ruszają. Nie martw się, już ich nie ma. Nie ma? Wszystkie są teraz na mnie. Pomóżcie mi. Chcą mnie zjeść. Myślę, że odkurzacz może pomóc. Weź się wszystkie robaki w mgnieniu oka. One wyglądają całkiem zabawnie. Zwłaszcza ten, który udaje wąsy. Też się go pozbędę. Ojej, co robisz? Muszę jakoś wessać tego robaka. Gotowe. Gotowe. Usta Diany też już są gotowe. Żartujesz sobie ze mnie? Może sama spróbujesz tych wszystkich wspaniałych robaków? Częstuj się. O nie, one są we mnie! Co mam robić? Co za ohyda! Daj spokój, nie krzycz. Lepiej spójrz na to, co znajduje się w twoim sejfie.
Hmm.
A w sejfie czeka na mnie jakiś eliksir. Mam nadzieję, że nie zamienię się w żabę albo w robaka.
Hmm.
To dziwne, na razie nic nie czuję. Jest tak samo jak wcześniej.
What?
Dziwne. O nie, coś się ze mną dzieje! Dziewczyny, pomóżcie! Myślę, że to eliksir zmniejszający. Jestem teraz wielkości twojej dłoni. Chodź, podniosę cię. Zobacz, jaka jestem słodka.
Hey!
Nasze maleństwo. Au! Jeszcze gryziesz? To boli. Zajmę się tobą, maleńka.
Hmm?
Będziesz walczyła z prawdziwym wężem. Myślisz, że się go boję? Mogę go zniszczyć w jednej sekundzie. No ciekawe, kto wygra. Tego jeszcze nie wiemy, ale myślę, że robak jest silniejszy. Robak? Już go pokonałam. A masz i jeszcze raz. Wow, ona naprawdę wygrywa. Miałyście wątpliwości? To była naprawdę fajna walka. Widziałyście, jaka jestem silna? Tym razem to ja mam coś dobrego, więc pierwsza otworzę mój sejf. Super, to jest mój ulubiony napój z Marsem. Uwielbiam je. Na co ja czekam? Czas się napić. To dziwne, dlaczego nic nie leci? Głupia butelka. Serio nie rozumiesz? Daj, pokażę ci, jak się pije.
What?
Please.
Ty?
Okay.
Na pewno. Trzymaj. Żartuję. Jeszcze czego? Nie dam ci się napić, to jest moje. I bez twojej pomocy sobie poradzę. Jesteś taka chciwa. Dam ci nauczkę. Będziesz wiedziała, że trzeba dzielić się z przyjaciółkami. Co zrobiłaś? Teraz jestem cała mokra i nie mam co pić. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Dobra, przestań marudzić. Poproś Dianę, żeby otworzyła swój sejf. Co? Ryba? O nie. Dobrze, że nie jest nasza. Jak śmierdzi. Ale i tak musisz ją zjeść. Takie są zasady.
Okay.
Przecież wiem. Spróbuję. To jest okropne. Nie będę tego jadła. Nie dam rady. Co to znaczy, że nie będziesz? Takie są zasady, a więc jedz. Dobra, dobra. Muszę to zrobić jak najszybciej. Dobra, skończyłam. Auć, po co mi ten szkielet? Zabierzcie go ode mnie. Przestań się śmiać, Mary. Otwórz swój sejf.
Hmm?
Z przyjemnością.
What?
Co to jest?
Excuse me?
Jakiś cukierek? To znaczy, uwielbiam je, ale dlaczego tak mało?
Hmm?
Smakuje normalnie. To po prostu dobry cukierek.
W sumie jestem zadowolona. Patrzcie, te cukierki rosną mi na buzi. I na rękach. To jest takie fajne. Naprawdę fajne. Dasz mi spróbować?
Please. Okay.
No pewnie. Wspaniale. Słuchaj, teraz ja też jestem cała w słodyczach. Diana, chcesz trochę?
Hey.
Nie, dziękuję. Nie będę jadła twoich pryszczy. Po raz kolejny jako pierwsza otworzę sejf.
Hmm?
Myślę, że wszyscy się z tym zgodzą. To się nazywa prezent.
Wow.
Nigdy nie można mieć zbyt dużo iPhone'ów. Jakie piękne zdjęcia robi. Spójrzcie tylko. Ja też chcę taki, zrób mi zdjęcie. Odejdź i nie psuj mi fotografii. Oddaj to, to moje. Chcę zrobić sobie selfie. Dziewczyny, przestańcie się kłócić, dajcie mi to. Wy ustalcie sobie, czyj to telefon, a ja w tym czasie sobie pogram. Jak śmiesz! Daj mi to, to moje. Co zrobiłyście? Mój nowy telefon. Gdzie on jest? Ups, chyba nie jest w najlepszym stanie. To wszystko twoja wina.
Boogers.
Co zrobiłyście? Nie mam już iPhone'a. Rozbił się. No to czas, żebym to ja otworzyła swój sejf.
Okay.
To dziwne, dlaczego jest pusty? Zobaczmy, co tam jest.
Okay.
O nie! To żaba! Boję się ich. Pomóżcie mi, zdejmijcie to z mojej głowy. Fu. Ja też nie chcę tego zwierzaka. No już, spadaj stąd.
Hey, you.
Ja też jej nie potrzebuję. To twoja żaba. A ja mam ją zjeść? No nie ma mowy. A jeśli to zaczarowany książę? A ja będę prawdziwą księżniczką? Trzeba to sprawdzić.
Okay.
What's the matter with you?
No daj buziaka. No i gdzie jest twój książę? Coś się nie zmienia.
Okay. Hmm?
No to teraz moja kolej sprawdzić, co jest w moim sejfie. Ojej, to jakiś dziwny rodzaj kapelusza. Co ja mam z nim zrobić? Nie mam pojęcia. A co ja mam zrobić z tą żabą? Przykro mi to mówić, ale chyba twoja żaba zamieniła się w kamień. Kamień? To dziwne. Dlaczego jest brązowy? Wiem! To czekolada! To nie jest zwykła czekolada, to pyszna czekolada!
Słuchaj, czy twój kapelusz może to zrobić z moim iPhone'em? Sprawdźmy. Działa! Jakie to fajne! Teraz mam czekoladowego iPhone'a. W dodatku jest pyszny. Czyli mój kapelusz nie jest taki bezużyteczny. Ale czy mogę go nosić? Myślę, że wszystko okej. Ojej, mamy teraz czekoladową Mary! Zjedzmy wszystkie jej palce.
Okay.
Przestań, zdejmij jej ten kapelusz z głowy. Wtedy będzie taka jak zawsze. No dobra. Uff, dziękuję, uratowałaś mnie. Myślałam, że na zawsze zostanę czekoladą. Tym razem to na mnie czeka smaczny poczęstunek. Mam nadzieję, że będzie tam coś mega pysznego. O, to Nutella, uwielbiam ją. Mam ochotę zjeść cały słoik.
Wow.
Oj, przepraszam, to było niechcący.
Okay.
To nie znaczy, że możesz nią we mnie rzucać. Daj spokój, nie obrażaj się. Jestem po prostu oszołomiona tym, co mnie czeka. Jestem pewna, że Nutella jak zawsze będzie pyszna. Ja też chcę. Chcesz, ale nie dostaniesz. To moja Nutella. Na moim nosie została kropelka. Fajnie. Wielkie rzeczy. A ja mam całe ręce w Nutelli. Tak, widzimy to. Jesteś w niej cała.
Hmm?
Teraz trzeba po nią sięgnąć głębiej. O nie, moja ręka! Chyba utknęła.
What?
Żarłok, musisz mnie jeść. Zamiast się śmiać, to mi pomóżcie. Pomóż mi. Wyciągnij ten słoik. Próbuję. No dalej, damy radę, damy radę. Ciągnij! Ojej! Super! Mamy teraz mnóstwo Nutelli. Pospieszmy się i zjedzmy wszystko. Nic mi nie jest. Nie martwcie się o mnie, ja żyję.
What?
Wszystko zjadłyście? No jak tak można? O, mam jeszcze trochę czekolady. Mogę ją jeść prosto z ręki.
Come on!
Okay.
Kiedy ty będziesz jadła, to ja sprawdzę, co na mnie czeka. I to chyba jest coś śmierdzącego. O nie, to ser. Nie chcę go. Ale musisz. Nie chcę go jeść, proszę, miejcie litość. On jest taki paskudny. Nie gadaj tyle do dzieła. No dalej, gryź w końcu. Fuj, co za ohyda. Tak, to wygląda po prostu obrzydliwie.
P-U.
I tak smakuje. Nie mogę tego przełknąć. To jest zbyt paskudne.
Dobra, jakoś dałam radę. Super, teraz dowiedzmy się, co na mnie czeka. Ojej, chyba musimy lecieć. Zaczynaj, Emma. Nie wierzę, to nowy iPhone. A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Jakiś znajomy zapach. To czekolada. Smacznego. A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz. Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś. Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza.
What?
Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję.
What?
Wow! Wyhodowałaś nową kukurydzę! Też tak zrobię.
What?
Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi!
Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające!
Oh, man!
Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny.
Oh, really?
Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia.
To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego! Który czekoladowy smakołyk najbardziej zapadł ci w pamięć? Napisz w komentarzach, a na pewno użyjemy go w naszych wideo. Na razie!